Siemano, siemano. Dzisiaj wam pokażę najlepszy pickem na polskim YouTubie. Ogólnie na całym YouTubie będzie to mój pickem. Tak więc sami go zobaczcie, zapraszam was do oglądania. Dobra, tak więc ja już jestem tutaj w moim pickemie i zacznijmy sobie od piku 3-0. Mamy tutaj do wyboru dwie drużyny, które mogą zrobić 3-0. Dałbym tutaj jakieś takie bardziej takie mniejsze pewniaczki. W sensie jednego pewniaczka może, taki, który jest w stanie, jest mocną drużyną i zrobią 3-0. I myślę, że będzie to, nie wiem, dajmy NC na 3-0, bo chłopaki jak się postarają, to myślę, że mogą zrobić 3-0, a drugie damy jakąś taką mniejszą, pewniejszą drużynę, nie wiem, na przykład Mongols. Mongols oni lubią zaskakiwać na majorach. 0-3 kto tutaj może zrobić? Legacy? No i dałbym którymś z tych z dołu. Amkal Esports mi się wydaje, że oni urwą jedną mapę na pewno, Nine Pandas też, SAF też. Ja bym dał Ecstatic <clears throat> na 0-3 i drużyny, które na pewno przejdą, to będzie Cloud9, Furia, Heroic i teraz mam zagwozdkę. Ale dam Apex, myślę, że Apex przejdą, Eternal Fire. Nie wiem, może bym to 3-0 zmienił, może NC. Dam NC, że przejdzie. Zmienimy sobie to 3-0, a na 3-0 Nine Pandas. Może Nine Pandas urwą mapkę? Wydaje mi się, że są w stanie urwać tą mapkę. Jedną na pewno. Myślę, no jedną, no 3-0. Może zrobią. Oby zrobili, bo mi pikem siądzie. Myślę, że The Mongols też. Bo to są 3-0 to nie są takie bardzo ważne, ale jakby jedno już weszło, to by było fajnie. Tutaj 0-3 też fajnie, no i tutaj, bo musimy mieć tutaj 5 poprawnych pików po prostu w pierwszej naszej fazie. No i myślę, że mogę zapisać ten mój pikem i tak się on będzie prezentował. Możecie pisać w komentarzu również, jakie wy macie, możecie dawać linki do Imgura, czy tam jakieś screena, albo pisać po prostu, a może zasugerujecie jakąś zmianę, którą ja się będę kierował, może coś tutaj poanalizuję, jeszcze coś pozmieniam, ale myślę, że taki piken zostanie i myślę, że tutaj 5 na spokojnie mi się uda zrobić. Także dziękuję wam bardzo za oglądnięcie tego odcinka. Fajnie by było, jakbyście zostawili tam na dole subika oraz łapkę i tak jeszcze raz powiem. Napiszcie swoje pikemy w komentarzu, poczytam sobie, poanalizuję, może też coś pozmieniam swoim. Tak więc trzymajcie się, dzięki za oglądanie.